Pułapka żywołowna firmy Airmax model K2 jest bardzo skuteczny przy odławianiu kun domowych i leśnych, tchórzy, norek, większych szczurów i kotów. Pokażemy Ci, jak ją nastawić. Wodzik unieś do góry do pozycji pionowej. Jedną ręką unieś drut kontrujący, a drugą podnieś zapadkę w górę do pozycji poziomej. Zablokuj zapadkę bezpiecznikiem, przesuwając go do wnętrza pułapki. Czynność powtórz z drugiej strony. Ramię wodzika przesuń w dół tak, aby zachodziło za ramię stepera. Użyty system Quick Lock znacznie przyspiesza zamknięcie zapadki. Pułapkę przelotową możemy używać również jako jednostronną. Dzięki technologii Safe Door nie otworzy się nawet po obróceniu. Model K2 jest dostępny w trzech wariantach kolorystycznych: brązowy, zielony lub naturalny ocynk. Pułapki firmy Airmax spełniają najwyższy standard jakości.